Witam serdecznie na naszej ósmej wymieniadzie. Jak widać, wymieniamy tutaj się ciuchami, różnymi gadżetami, biżuterią, również książkami. Pomysł się właściwie wziął z tego, co się dzieje w UK. Tam takie zamieniady są bardzo popularne, więc trochę został skradziony z zagranicy.
Mhm, mhm. Aha.
A myślę, że to jest fajna rzecz też w kontekście takiej mody eko, czyli jednak nie wyrzucenia tego, co mamy, a po prostu używania, przetwarzania, dawania komuś innemu do użycia czegoś, co leży w szafie i właściwie od lat tak nieużywane. Tak, jak widać, jest kilku panów na dzisiejszej wymieniadzie.
No jest, jest. Czy wy też się zamieniacie?
Osoby towarzyszące.
Aha.
To jest za rozmiar? Kochana, to jest 38 rozmiar.
Macie ciekawego, dziewczyny? Kolczyki? Własnej roboty, czy...
Własnej roboty.
Mhm. Z czego one są zrobione?
No ja mam z modeliny i z różnych koralików, a Beata ma z koralików.
Z korali. Mhm.
Sprzedajecie gdzieś, czy...
Tak. Jak się uda, to tak.
O. Dobry sposób na zarobek.
No, słabe.
To twoja pierwsza zamieniada, czy...
To znaczy, jako zamieniada w Bydgoszczy tak, kiedyś brałam w akcji w Warszawie w Wymieniłacha. Bardzo podobnie na Pradze warszawskiej też również się wymienialiśmy ciuchami, aczkolwiek w Bydgoszczy po raz pierwszy.
Jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba, fajna inicjatywa. Przede wszystkim jest dużo, dużo rzeczy, których nie nosimy, a są naprawdę fajne lub nam się opatrzyły i każdy z nas ma coś takiego w szafie, więc myślę, że to jest świetna inicjatywa, oby jak najczęściej.
A udało ci się już czymś wymienić?
O, oczywiście, że tak. Moje piękne afrykańskie korale poszły za piękną chustę. <laughs> Tak, to jest moje stoisko, więc dokładnie, gdzieś tutaj tymi rzeczami chusta jest <laughs> wymieniona.
A, bo to jest twoje stanowisko. To zróbmy tutaj reklamę.
Nie, tak naprawdę, słuchajcie, to jest bardzo fajna inicjatywa i zapraszamy wszystkich chętnie ponownie, na pewno będzie częściej, więc im nas więcej, tym lepiej.
Mhm. A takie pytanie, czy to jest lek na współczesny kapitalizm?
<laughs> No proszę. <laughs> Czy mam teraz dawać ruch oburzonych?
Może podsumujmy, dlaczego lepiej przyjść na zamieniadę niż iść na zakupy.
Iść do Tesco.
Dlatego, że jest to tańsze, dlatego, że jest to właśnie ekologiczne, dlatego, że to jest też fajna rzecz, kiedy rozdajemy nasze rzeczy, które widzimy potem na kimś innym i kogoś cieszą przez kolejne lata. Dużo mamy tu dziewczyn, które robią same pewne rzeczy, więc jest to takie wspomaganie też rękodzieła i takiej, można powiedzieć, kultury Folkowej.
Mhm. Mhm.
No i to chociażby dlatego. I jest frajda, można się spotkać z koleżankami.
No właśnie.
To specjalnie tak to zarzucasz na ten. Musiałam. Jak ci się podoba?
No i co, z racji tego, że działamy dla kobiet, to jeszcze chciałabym poinformować o zbliżających się wieczorach panieńskich w stylu orientalnym, hawajskim i Bollywood. Coś nowego w Bydgoszczy, także też będzie się działo.